Witamy Was wszystkich na kanale Wiadro Racing Team. Komentują dla Was Piotr, Wiaderni.
Daniel.
I dzisiaj widzimy się na bardzo wyjątkowym odcinku, ponieważ relacjonujemy pierwsze zawody Time Attack na nowo otwartym torze Racing Center Łódź, które odbyły się 28 października. Tak więc zapraszamy do relacji. I rozpoczęliśmy pierwszą rundę tych zawodów. Jedziemy w tym momencie z Jakubem Górskim. Chcemy też tutaj zaprosić na jego kanał YouTube Jacob LDZ, link w opisie. Jedziemy teraz drugie okrążenie. Widać tutaj już musi Kuba przepuścić szybszych zawodników. Tak więc wiadomo, że to okrążenie będzie już stratne. Jak widać, to jest sam ręką machnął. Wiadomo, mamy jeszcze dużo okrążeń przed sobą. Tak więc tutaj no, dużo się już nie wydarzy na tym okrążeniu. No ale zobaczmy, jakim stylem jedzie ten chłopak. No i zaraz rozpoczniemy okrążenie numer 3.
Są pierwsze czasy pokazane.
Tak. No nie ma tu rewelacji. Najlepiej, że tutaj właśnie Mirek, z którym też zaraz będziemy jechać. O, i mamy replay. Zobaczmy, co tu się wydarzyło. Widzimy raz właśnie teraz z Danielem. No i widać tutaj pierwsza niebezpieczna sytuacja na okrążeniu numer 3.
A było takich wiele. Było takich wiele na zawodach.
Tak, to była pierwsza z takich sytuacji. No ale idziemy dalej z Kubą. Widać tutaj już troszeczkę się rozpędza na tym trzecim okrążeniu. O wiele fajnie mu ta jazda już idzie. Więc zaraz zobaczymy, czy to będzie dobre okrążenie. Jak widać, na razie ma pusty tor przed sobą. Nie wiem, co się dzieje za nim, ale widać bardzo fajnie, szybko jedzie.
I zaraz zobaczymy czasy.
Są pierwsze czasy, tak.
A tak, tutaj jeszcze czego czasu nie zobaczymy. Niestety nie dostaliśmy czasów z pierwszej rundy Jakuba. Niestety tutaj był błąd po stronie systemu. Tak więc tutaj będziemy się posiłkować z niektórymi czasami, które mamy dostępne. Oczywiście mamy dostępny ten najlepszy best time. Tak więc nie wiem, czy na tu tylko na tym czwartym okrążeniu.
Znowu trochę tłocznia, ale dał radę.
Tak, ładne wyprzedzenie. Zawodnik wolnie dał się wyprzedzić. No i zaraz zobaczymy, czy to będzie dobry czas.
I zobaczymy.
Tak, i Kuba zrobił to już na czwartym okrążeniu podczas pierwszej rundy. Bardzo dobry czas, jak na sam początek.
Teraz lecimy z Mirosławem Boguszem.
Tak. Jest to jeden z naprawdę z najszybszych zawodników tutaj na Racing Center Łódź. Zobaczmy, jakim stylem jedzie. I widać już.
O, mamy tutaj sektor pierwszy, jakieś rekordy.
Tak, Daniel i Mirek mają po swoim rekordzie osobistym w pierwszym sektorze. Tak więc bardzo fajna, szybka jazda tych dwóch panów.
I sektor drugi dla Mirka.
To widać, tutaj ładny atak jest czasowy. Zobaczymy, czy to będzie to dobre okrążenie. Może tu troszeczkę... Właśnie, myślę, że całkiem fajnie pojechał. Kompletnie inny styl jazdy. Tutaj jeszcze Daniela mamy. No i Mirek 39 862 tysięczne. Bardzo fajny czas, ale to już nie jest jego best time.
Teraz lecimy z Piotrem i z Danielem.
Tak. Zobaczmy, jak tutaj jadą bliźniaki. Możecie sobie zobaczyć bardzo podobny styl jazdy. O, tutaj widać już Piotr musiał niestety dać się wyprzedzić.
Przepuścić.
Niestety to będzie dla niego już stratne okrążenie. No ale zobaczmy, jak tutaj Daniel sobie radzi na tym ósmym okrążeniu. Widzę, że jest atak na czas.
Daniel sektor drugi.
Tak, w drugim sektorze jest rekordzik osobisty Daniela. Zaraz się okaże, czy to będzie jego najlepsze okrążenie podczas pierwszej rundy. No oczywiście, zgadza się, 40 218 tysięcznych.
I sektor trzeci. Tak, best lap.
Tak, i tutaj jeszcze widzimy w trzecim sektorze Piotr i Daniel mieli swoje rekordy osobiste. Tak więc bardzo fajna jazda jak na sam początek. Tutaj Piotr znów ma mały problem przed sobą. Jednego zawodnika, który myślę, że tu leciutko go blokuje.
Lekko spowolnił, tak.
No ale zobaczcie, jak naprawdę ten styl jazdy tych dwóch zawodników, bliźniaków jest bardzo, bardzo podobny. Te same ruchy kierownicą.
A jesteśmy już na dziewiątym okrążeniu. Czas aj, tak.
Ajajaj, tutaj Daniel, widziałeś, pierwsza banda.
Tu popełniłem błąd, tak.
Jak odczucia po zderzeniu z bandą?
Nie czuć tego w ogóle <laughs> przy tych nowych bandach.
Tak, możecie właśnie zobaczyć, no, bardzo fajny system band, jeden z najnowocześniejszych chyba w Polsce. No i oczywiście mamy testera Daniela.
Bardzo ładnie amortyzuje każde uderzenie.
Tak, a widzimy teraz tutaj jest atak na czas u Piotrka. W sektorze pierwszym ma już rekordzik.
Jest również rekordzik w sektorze numer 2, więc to może być to okrążenie. Zobaczymy zaraz.
O, na szczęście nie było bandy. <laughs>
Nie było?
No, a tak muśnięcie to się nie liczy.
Takie może małe muśnięcie było, co nie?
Mamy czasy podane.
Czy to jest ten czas? Czy to jest ten? Tak, oczywiście, tak.
Bez dla Piotra.
No mam 39 794 tysięczne sekundy. Bardzo mocno zbliżony czas do mojego osobistego rekordu wykonanego na treningu.
O to Daniel, czyli ja miałem trochę problemów, ale szybko się poradziłem sobie z tym. I jedziemy też samo z Mirosławem. Zobaczymy, porównam sobie te dwa style.
Tak, tu są już dosyć odmienne te style. Widać, Mirek ma o wiele większe doświadczenie.
Ale Piotrze, podaj teraz czasy najlepszych pięciu może zawodników z Q1.
Dobra, no to czyli tak, 4 zawodników zeszło poniżej 39 sekund. Są to Mikołaj P.L., 38 517 tysięcznych sekundy, Niko Dziadecki, 38 728 tysięcznych sekundy, Artur P. 38 784 tysięczne sekundy i Rafał Paprota 38 901 tysięcznych sekundy. Są to cztery czasy, które zeszły poniżej 39 sekund, tak więc tu już jest naprawdę bardzo mocno. Cała już reszta zawodników to już są czasy powyżej 39 sekund.
I ta najlepszy no czas, ale tu nie...
A Mirek cały czas walczy. Widzimy tutaj jeszcze jako jedyny na tej rundzie z naszej czwórki pokonał 13 okrążeń.
Dokładnie tak, nie było best lapa jeszcze.
Dojdzie chyba na tym 13 okrążeniu, na tym ostatnim będzie chyba jego najlepszy czas. Zaraz zobaczymy, to jest jego ostatnia szansa.
Ładnie pokonać zakręty, zobaczymy.
No tutaj ten zawodnik jest bardzo dobrze już doświadczony, już swoje wyjeździł. Jak pamiętam, odkąd tutaj jeżdżę na tym torze, no zawsze był w czołówce. Więc też bardzo fajnie, że tutaj zawitał na naszym kanale, może się pojawić.
I jest best lap.
Mamy. Nie jest to jakiś rewelacyjny czas, ale spoko, spoko, gratulujemy. Tutaj jeszcze widzimy, zaraz zobaczymy jeszcze Dawida Tyczyńskiego, który zaraz się tutaj pojawi.
Też częstego bywalca na tym torze.
Tak, nasz dobry kumpel z dawnych lat. Fajnie, że też powrócił na te time ataki. Widzieliśmy tutaj właśnie teraz na tej pierwszej pozycji jechał, broni się. Myślę, że następnymi razami będzie więcej nagrywek z tym zawodnikiem. Tak więc fajnie.
I powracamy znowu zjazdowo.
Tutaj już będzie już końcóweczka, zjazd, tak, i koniec pierwszej rundy. Tak więc widzimy się zaraz w rundzie numer 2.
Ciężka walka, długo się rozgrzewałem, kurka. Ostatnio też wiesz, tutaj, tak więc przepuść na początku tych wszystkich, wiecie, cię dublują, cię rozpomnę.
Wow, Piotr chyba rzucił na mnie jakieś zaklęcie.
A tak.
<laughs> Skończyliśmy ostatnio.
Nie, to po prostu leki przeciwbólowe. No niestety tego dnia byliśmy naprawdę dość mocno przeziębieni, no ale musieliśmy być na tych zawodach.
A teraz widzimy fajne ujęcie z góry na tor.
Tak, możecie sobie zobaczyć, jak ślicznie wygląda ten tor po tym remoncie. Naprawdę jest coś bardzo wyjątkowego. Fajne przystosowanie do zawodów ogólnie, do wyścigu. No a teraz idziemy już z Danielem z kamery pokładowej. Jak widzimy tutaj, był szybszy zawodnik za nim, całe to okrążenie za nim jechał, no ale Daniel w końcu dał sobie radę i przepuścił go. A tutaj widzimy teraz kolejne sytuacje, bardzo niebezpieczne.
O, tutaj widzimy takie. Wow, wow, wow.
To widać pierwsze okrążenie, czyli zaraz po starcie. I tutaj jeszcze mocne walnięcie Kuby w bandę.
Duże zamieszanie. Wow.
Ciekawe, co Kuba myśli o tych bandach. Ale jak widać, chyba są bezpieczne. No i jedziemy teraz okrążenie numer 2.
Oj tak, tu czas ciężki. <laughs> Tak.
Wiadomo, pierwsze okrążenie, widać, co tu się działo na tym pierwszym okrążeniu, więc nie ma co tu nawet teraz
Tak, tak, dokładnie tak. Komentować.
komentować, tak, jasne. No i jedziemy teraz dalej z Danielem. Okrążenie numer 2. Są to oczywiście też okrążenia cały czas, jak to w naszym przypadku rozgrzewkowe, my się najczęściej z Danielem rozgrzewamy gdzieś około połowy rundy.
Jest znów Mirosław.
Tak, jest znów ten rider, dość mocny. Widać tutaj mocno walczy z tą kierownicą.
Widać agresywna jazda.
Tak, tak, tak. Ale czas tutaj nie jest jakiś super ekstra. Widać tutaj Kuba bardzo fajnie sobie poradził. Właśnie mamy też podgląd z kamery Kuby. Możemy sobie porównać dwa różne style jazdy. Nie to co ja z Danielem. No i tutaj widać Piotr już sektor numer 1 na okrążeniu numer 3, rekordzik.
Piotr. Tak.
Gdzieś tam jakaś walka jest, chociaż jak mówiłem, no nie za dobrze się czuliśmy tego dnia. Ale i teraz też Daniel jest sektor numer 2, rekordzik osobisty, więc gdzieś ta walka cały czas jest. No ale zobaczymy tu jak tutaj Mirek sobie radzi.
Tak, wróćmy tutaj teraz do Mirosława.
Zobaczmy czas. No i mamy sektor numer 3 Mirek.
A, proszę bardzo.
Tutaj cały czas przeplatanie takie, jakbyśmy to złożyli wszystko w jedno okrążenie. Myślę, że był bardzo fajny czas. No jedziemy teraz z Piotrem. Zobaczymy okrążenie numer 4.
Całkiem spokojna jazda, widać pusty tor, czyli mogę tutaj się skupić na tej jeździe. Ale czy wykorzystam to? Nie wiadomo. Niestety siły były jakie były. Na pewno długo czekałem na ten dzień, żeby znów w końcu wyjechać na tym torze, ale nie spodziewałem się, że to będzie aż tak niesamowicie.
Dobra, mamy czasy.
No, widać tutaj z Danielem odstajemy od Mirka i od Kuby. Widać tu na ten brak sił tego dnia.
Tak, ale byliśmy 2 dni wcześniej w sobotę na testach na tym torze, ale były trochę inne opony, tak?
Tak, bo inne opony, dali inne opony na te zawody.
Pamiętasz, jak byliśmy w sobotę, to pełno było tych odłamków opon na nas.
No, opony bardzo mocno się tutaj ścierały, dlatego właśnie postanowili tutaj założyć.
<laughs> Tak. Ale była wzmianka przed zawodami, że opony są zmienione na bardziej twarde jeszcze.
Tak, i to było już czuć.
I bardzo odczuło się, bardzo, bardzo.
Tak. Zobaczmy teraz na okrążeniu numer 5 czasy. No, tutaj dużych zmian nie ma, ale widzę tutaj Mirek cały czas szaleje. Ale tak jak mówiłem, to jest bardzo dobry zawodnik. No ale jedziemy cały czas z Piotrem. Zobaczmy, czy tutaj będzie w stanie coś urwać.
Szóste okrążenie.
Widać spokojna jazda, bez jakichś nerwówki, bez jakichś większych błędów. Myślę, że tutaj mógłbym na pewno wiele szybciej pojechać, ale nie tego dnia niestety. Tutaj naprawdę walczyłem bardzo mocno z samym sobą. Jechałem z gorączką, na lekach przeciwbólowych, więc to też nie pomagało.
O, mamy teraz czas.
No ale widać tutaj i Piotr tutaj ma już na szóstym okrążeniu rundy drugiej swój best lap, więc bardzo fajnie.
Jest to bez lap.
Szybko mu się to udało. A teraz zobaczmy z Danielem. Widać bardzo fajna, szybka, agresywna jazda. Zobaczymy, jak to pójdzie to okrążenie numer 7.
Ale tu już jest błąd popełniony, widać.
Ale nie traćmy nadziei. Może tutaj będzie całkiem dobre okrążenie.
Tu też trochę za szeroko.
Ale jest całkiem szybka jazda. Tutaj bardzo fajnie pokonany sektor. No ale to wszystko pokaże teraz czas. No 48, czyli wcale tak nie jest szybko. Czyli złudzenie.
O, pojawił się Kuba.
Tak, zobaczmy, co tu u Kuby się może zadzieje. Jakiejś przygody. No ale widać tutaj...
I sektor pierwszy.
No tak, proszę bardzo.
Daniel i Kuba.
Tutaj Kuba z Danielem atakują.
No i zobaczymy, który lepiej. Teraz tak, widać, że tutaj ten zawodnik się bardzo fajnie rozpędza.
Sektor drugi Kuba.
Chociaż po stronie Daniela też nie widzę za dużych błędów.
Nie ma band, najważniejsze.
Nie ma na razie band jeszcze, tak.
<laughs>
46 u Daniela. No jak widać, kurczę, Mirek i Kuba bardzo fajne czasy kręcą. My niestety jesteśmy poza tą ligą. Ale co tam, przyjechaliśmy
Najważniejsze, że byliśmy.
że byliśmy, zrobiliśmy ten bardzo ważny materiał, bo klimat był. Też trzeba zaznaczyć, że właścicielom tego toru też zależało tego dnia na fajnym otwarciu, ponieważ był razem z nami też fotograf, który robił mnóstwo zdjęć wszystkim zawodnikom, więc też zapraszam odwiedzić stronę na Facebooku Racing Center Łódź. Tam możecie sobie zobaczyć całą galerię zdjęć.
No i było bardzo dużo zawodników, prawda?
Tak, no 58 zawodników.
58.
Ja czegoś takiego jeszcze nie pamiętam, odkąd startuję tu na tym torze, a jest to już prawie rok.
Było 5 grup.
5 grup, tak, no. Więc zainteresowanie było bardzo duże. No i zobaczmy tutaj teraz jeszcze idziemy z Kubą. I też Piotr, gdzieś cały czas tam walka jest, chociaż wiadomo, że Piotr już swoje najlepsze czasy już zrobił.
Piotr, sektor drugi.
No i Daniel też cały czas walczy. No mamy best lap Kuby na okrążeniu numer 10. Czy na okrążeniu numer 9 chyba nawet, tak? W swoim przypadku, Daniel, nie wiem, czy już tutaj best lapa miałeś na tej drugiej rundzie? Chyba jeszcze nie.
Wiesz co, ja zazwyczaj chyba na ósmym chyba odkręciłem.
Zobaczmy jeszcze okrążenie numer 11. Tutaj bardzo fajne wejście agresywne. Bardzo fajnie, że tutaj też tą część na Andresoli zostawili ten sam układ, który był, chociaż tutaj ten zjazd, wiadomo, jest inny.
Znów banda.
Mamy bandy znowu, tak, mamy specjalistę od band.
Testowałem bandy.
Tester band, tak. Ale przynajmniej wiemy, że są bezpieczne. Nic się złego nie dzieje z zawodnikiem.
Ani z bolidy.
No nic tak. <laughs> No i już okrążenie stratne.
Przepuszczamy, przepuszczamy i...
Niestety nie ma co. Lepiej sobie zrobić miejsce innym i sobie.
No i co? Zaczynam tu ścigać znowu <laughs> tych, co mnie wyprzedzili.
Tak, to takie widać, takie trochę przeplatanie. Co do czołówki, w rundzie numer 2 już tylko trzech zawodników, nawet nie, przepraszam, dwóch zawodników, już tylko zeszło poniżej 309 sekund. Jest to Mikołaj Pel i Artur Pel oczywiście. Tu tego dnia walka była między tylko nimi. Reszta zaczęła już powolutku uciekać. Tak więc w czołówce też się bardzo dużo działo.
No i dobra, co? Kończymy Q2.
Tak, powoli kończymy Q2. Widzimy się zaraz w rundzie numer 3. O, tutaj jeszcze niesamowita sytuacja była.
O, tu... Wow, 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 wow.
Co tu się wydarzyło? Na okrążeniu zjazdowym ktoś się za bardzo rozpędził.
Ktoś Kubę uderzył.
O, coś już tutaj będzie wyjaśniane zaraz po przejeździe. Ciekawe. No i jesteśmy już w ostatniej rundzie, czyli Q3. Bardzo szybko te zawody idą, a szkoda, bo tutaj naprawdę bardzo dużo się dzieje podczas tych zawodów. Jedziemy teraz z Mirkiem i z Kubą. Mirek tutaj na tym okrążeniu jest naprawdę bardzo, bardzo szybki. Możemy oczywiście sobie też dalej porównać styl jazdy tych dwóch zawodników.
Na razie nie widać żadnych rekordów. Żadnych sektorów.
Tak, no i widać tutaj też Mirek ma niestety przeszkodę przed sobą, wolniejszego zawodnika, który też się obija tutaj o te bandy. I niestety tutaj czas mógłby być o wiele lepszy.
Ale jest best lap.
Tak, jest best lap, udało się zrobić mimo tej przeszkodzie.
A Kuba w sektor trzeci rekord.
Tak, czy tam też się już powoli rozpędza. Daniel też tutaj będzie teraz wjeżdżał na okrążenie numer 3. Widać tam przed nim mały pociąg, ale na razie mu to nie przeszkadza. Jadą dosyć podobnym tempem. Nie wiem, czy tutaj dobrze pamiętam, tutaj chyba cały czas się chyba tasowaliście, tak?
Szybko dogania.
Na tych okrążeniach. Raz ty ich wyprzedzałeś, raz oni ciebie i to też bardzo mocno przeszkadzało podczas wykręcania najlepszych czasów. Mi to się chyba trafiło podczas drugiej rundy. No i zobaczmy czasy. No widać tutaj, no nasze czasy, Daniel, nie są najlepsze podczas tej rundy.
No niestety nie.
Chciałbym też zauważyć, że to są chyba moje jedyne zawody tak do tej pory, w których z rundy na rundę jechałem coraz gorszym tempem. Zazwyczaj się rozpędzałem, ale no niestety ten dzień nie był dla mnie udany. Ale ważne, że byliśmy.
I są takie dni, tak?
Są też takie dni, tak. Szkoda, bo to był w sumie pierwszy dzień, pierwsze zawody na tym torze. Z lepszym nastawieniem przyjechałem na te zawody, ale no niestety no zdrowie nie pozwoliło walczyć. Szkoda. Myślę, że po prostu następnym razem trzeba będzie się lepiej po prostu przygotować.
Mamy kolejne czasy. No Piotr trochę lepiej.
Tak. No widać, trochę tu jest, się rozpędzam, ale no nie będzie tutaj dobrych czasów. No i zobaczmy, jak teraz Daniel sobie radzi. Też widać, mocno się zbliża do tego zawodnika. Już widać, troszeczkę tutaj go już to dekoncentruję. Jest o wiele wolniejszym zawodnikiem ten.
No, czasami lubię jechać za kimś, <laughs> ale tutaj tak.
Tak, ale widać tutaj, no mógłbyś mieć o wiele szybsze tempo, bo widzisz, pa, tutaj już się troszeczkę spowalnia na tych zakrętach, tak?
Tutaj w tym momencie tak, już tak.
Nie możesz jechać tym swoim fajnym tempem.
Może gdzieś tu się uda wyprzedzić tego zawodnika wolniejszego. Ciekawe. No zobaczmy, czy to coś pomogło. No też bardzo dobry czas jak dla ciebie, 40,5. Całkiem spoko, ale tutaj już no niestety patrz, no tutaj widać, no jest niebieska flaga, całe szczęście, ale tu już dużo straciłeś na tym okrążeniu.
Chyba zaczął się rozkręcać. Tak, tutaj.
Szkoda. Zobaczmy, idziemy. Okrążenie numer 6 z Piotrem. Jazda jak jazda, widać tutaj bez jakiejś większej rewelacji. Cały czas podobny styl, podobne tempo. Dosyć czysta jazda, bez obijania o bandy. No i zobaczymy. Oj, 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 tutaj duży błąd, duży błąd niestety.
No, duży błąd.
A szkoda, bo to jest moja ulubiona sekcja. Bardzo fajnie też, że to zostało na tym torze. No nie będzie to dobry czas, nie będzie dobry czas. No 41, 0,25 tysięcznych.
No, ja tam znów się trochę poprawiłem.
Cały czas Mirek bardzo ma dobre tempo. Chciałem zaznaczyć, że tutaj równiusieńkie tempo ma tu tam co okrążenie była różnica kilku dziesiątych sekundy tylko.
Równe.
Tak więc tutaj była, myślę, że z jego strony najlepsza jazda.
Pojawia się Kuba znowu.
No tutaj Kuba też ma troszeczkę tłok. Niestety. No tak.
No to spory tłok.
No to aż tak to runda się tym charakteryzowała, że tutaj... Ale mamy rekordy w drugim sektorze Piotra Jakuba.
Jak widać, Kuba już przypuścił, tak, bo to już jest tak stracone okrążenie.
Tak. No ja tutaj też widać, przede mną też jest sznur zawodników i co ja z tym mogę zrobić?
Trafił na... Tak, tak. Ale masz, Piotr, bez lapa.
No tak, właśnie widzę, no. No ale 40,034 tysięczne sekundy, no to no nie jest dobry czas ogólnie. Kolejne 0,2 sekundy gorsze niż podczas drugiej rundy. Tak więc no nie było progresu podczas tych zawodów, niestety. Tutaj cała nadzieja się w Danielu, żeby przyniósł jakieś emocje. Tutaj już widziałem, oczywiście już z perspektywy kibica, stałem na widokówce i obserwowałem, jak Daniel sobie tutaj radzi.
Sektor drugi rekord.
Naprawdę widziałem, że rozpędza się w niektórych okrążeniach, więc tutaj myślę, że jeszcze przyniesie fajny czas. No Daniel i ma 40 152 tysięczne sekundy, bez lat.
Ale swojego rekordu nie pokonałem niestety.
No nie, niestety, to nie był ten dzień. No jeszcze ja tutaj cały czas jeszcze jadę, z tym tłokiem. No to nie było zbyt przyjemne.
Po prostu sobie jechałeś.
Tak, po prostu sobie jechałem już, no co ja tu mogę zrobić więcej? Po pierwsze, że podobne było tempo, nie mogłem za bardzo się zbliżyć, a po drugie jeden za drugim. Mimo że ten tor w tej nowej specyfikacji daje na pewno o wiele większe możliwości, jeśli chodzi o samo wyprzedzanie. Jest minimalnie szerszy w niektórych miejscach, co naprawdę to idzie na duży plus. No ale jak widzicie tutaj, no nie jestem w stanie nic więcej zrobić. Mogę tylko po prostu sobie jechać. No i czasy tutaj, oj, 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 <laughs> co tu się wydarzyło? Jak cudem mogłem go obrócić?
<laughs> Zaraz zobaczymy jeszcze raz.
Ręczny zarzucił?
<laughs> Chciał boczkiem polecieć.
Co się tu zadziało? Co to było? Bardzo dziwny manewr. No dobrze, jedziemy dalej jeszcze tu z Kubą. Nie wiem, czy tutaj Kuba będzie miał już jakieś bezlapy, czy już miał bezlapa? Nawet nie widziałem.
Teraz zobaczymy.
Tutaj Daniel też szaleje jeszcze w pierwszym sektorze. No a Piotr, jak widać, ma kolejnego tego zawodnika. Jeden się sam wyeliminował. Tutaj, no niestety, no to jest takie kurka, no.
Ścigacie się.
Ścigałem się, tak, tak.
<laughs> O, jak te tiry na autostradzie.
No ale udało się go chapnąć jakoś, no, w ostatnim sektorze, no niestety. Troszkę taka zabawa. Widać to też po czasach. No i Kuba tak, na okrążeniu numer 10 wykręcił swój najlepszy czas trzeciej rundy.
Kuba.
Tak więc wszyscy już wykonali swoje najlepsze okrążenia. Jeszcze idziemy z Piotrem, coś tutaj się jeszcze wydarzy, zobaczymy. Tutaj się jeszcze...
Masz w końcu pusty tor.
Tak, tutaj pewnie jeszcze myślałem jeszcze, że jeszcze mogę coś zdziałać, jeszcze ostatnie okrążenie. No widać, że ten sektor, rekord w pierwszym sektorze, ale chyba tutaj już musiał po prostu już mi sił zabraknąć. Też nie najlepsza nitka jazdy. Mimo że tutaj całkiem spokojnie poszło, to już to nie było to niestety. Mimo że ta jazda całkiem dobra była, ale zobaczmy jeszcze czas. Tutaj spory błąd.
Coś tu kiwałeś głową?
No i nie mamy czasów, nie mamy czasów.
<laughs>
A, bo jeszcze idziemy teraz jeszcze jedno okrążenie, numer 11, jeszcze z Mirkiem. Czasy się pojawią zaraz po tym okrążeniu. Tutaj Mirek też jeszcze walczy do samego końca, jak widać. No ale on miał naprawdę bardzo mocne tempo podczas tych zawodów. Też chciałbym napomnieć, bo już wiem, Mirek tydzień później, na kolejnych zawodach Time Attack wykręcił naprawdę bardzo, bardzo fajne czasy, ale też i reszta stawki wykręciła niesamowite czasy, ale to myślę, że wspomnimy już przy kolejnym odcinku.
Ale gdzieś pewnie puścimy na kanale, prawda?
Niesamowite rekordy szły podczas drugich zawodów.
Może, że puścimy jakieś przejazdy Mirosława.
Tak, będą przejazdy Mirka z tych zawodów.
Full onboard.
No, full onboard, tak, bo tylko z jego będzie kasku. Tak więc też na pewno wspomnimy jeszcze na ten temat tych rekordów, niesamowitych rekordów, jakie chłopaki bili. No tutaj widać cały czas dobra jazda Mirka, rekordziki. Tutaj Mirek chce coś jeszcze ugrać, ale tu już nic nie ugra, bo wiadomo, że podczas drugiego okrążenia wykręcił swój najlepszy czas, no ale walczy cały czas do samego końca. 39 515 tysięcznych.
I z Kubą bardzo równo, prawda?
A, tak, no tutaj właśnie cały czas są tak rywalizowali. No cóż, to były naprawdę bardzo fajne zawody. Dzięki, że byliście z nami. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.